Cześć, witajcie, z tej strony Robert, zapraszam Was dzisiaj do czegoś nowego, PixelBox. Jeżeli wiecie, o co chodzi, to ok. Jeżeli nie, to już Wam tłumaczę. Co miesiąc jest taka inicjatywa, że otrzymujesz paczkę o wartości mniej więcej 200 zł, gdzie jest od 4 do 6 różnych ciekawych elementów związanych bezpośrednio z jakimś uniwersum gry, czy z jakimś sprzętem komputerowym, no coś tam związane z jakimś konkretnym wydarzeniem. W tym miesiącu mamy motyw przewodni Galaxy. Te paczki będą pojawiały się u mnie co miesiąc. Generalnie inicjatywa jest taka, że taką paczkę dostajesz o wartości 200 zł, jeżeli zdecydujesz się na plan miesięczny 99 zł na 12 miesięcy. Czyli za 99 zł dostajesz sprzęt, czy tam jakieś gadżety, powiedzmy za 200 zł. No oczywiście 99 zł może to nie jest mało, natomiast no, będziemy sprawdzać, co w tych paczkach jest. Tu mamy element opisowy, jeżeli chodzi o M, to chodzi o rozmiar, bo tam w niektórych przypadkach na pewno są jakieś koszulki czy coś takiego. Dlatego też gdzieś tam pytają wcześniej o rozmiar. No chyba jeszcze jestem M. Natomiast tak jak w przypadku smartfonów zawsze otwierałem takie pudełka, natomiast żeby sprawdzić, czy tam chociażby ekran nie jest zbity, <laughs> żeby nie było jakiegoś zaskoczenia. Natomiast jeżeli chodzi o tą paczkę, to nie otwierałem, żeby nie psuć sobie niespodzianki, nie oglądałem też, bo w sieci na pewno już jest pełno filmów związanych z tym. To jest edycja czerwcowa, z tego co się orientuję, no i temat przewodni z Galaxy. Ok, otworzymy sobie to, zobaczymy, jak to wygląda. <clears throat> Tak. Dobra, tak to jest wszystko zapakowane, jeżeli chodzi o ten przód. Możecie zauważyć, mamy tutaj... Ja muszę to zerwać, czy jak? Chyba tak. Dobra, no to zrywamy. Mam nadzieję, że miałem to zerwać. Okej. Bardzo ładnie to jest zapakowane w ogóle. Dobra, jest jakaś koszulka. Zacznijmy sobie od tego. Wyjmujemy sobie, mamy koszulkę w pierwszym pakiecie. Koszulkę rozmiar M, czyli wszystko się zgadza. Mario Bros. No, Mario, Super Mario, spoko sprawa. Jak najbardziej. Na końcu Wam odpakuję generalnie te wszystkie elementy, jeżeli chodzi o tą koszulkę, chociażby pokażę Wam, jak to wygląda. No, fajna, taka kolorowa, z motywem Mario. Jak najbardziej, w porządku. Kolejne elementy. O! Są bilety wstępu. Bilety wstępu na Orange Video Fest. No, na którym będę. Znaczy ja się dowiem, bo jeżeli ja już mam bilet wstępu wcześniej, w związku z tym, że jestem w LiveTube, to w sumie mogę Wam te dwa bilety rozdać. I myślę, że to by było spoko, spoko sprawa, <laughs> więc jeżeli tak będzie, to gdzieś tam dam informację w opisie filmu czy w komentarzu. Wtedy będę miał dwa bilety, żebyście mogli sobie po prostu wejść. No i kto będzie chciał się spotkać, to dostanie ode mnie bilet przed wejściem, bo ja tam też będę wcześniej. Okej, no to jest spoko sprawa. O lol, to jest dobre. <laughs> To jest breloczek pewno. Breloczek dla dzieci poniżej trzeciego roku. Nie jest to przewidziane. Okej, może otwórzmy to. Jak to wygląda? Bryloczek z Game Boyem.
A to jest chyba, to jest też naklejane, czy to jest... Nie, <laughs> ale Game Boy nie jest dobry. Nie, fajnie to wygląda. Ej, nawet chyba rzeczywiście tak to wyglądało mniej więcej. Ja nie miałem nigdy swojego Game Boya, ale miałem w klasie, w podstawówce kolegę, który przynosił tego Game Boya i <laughs> gdzieś tam jak na lekcji się udało go wyrwać, żeby trochę się pobawić, to była spoko sprawa. Czy ja to mogę tak na siłę zrobić? O, tak mogę. <laughs> Więc no spoko sprawa, fajnie to wygląda. Nie wiem, czy do kluczy do samochodu <laughs> będzie akurat pasował, żeby mi tak dyndało, ale wygląda to bardzo, bardzo ciekawie. Dobra, to sobie odkładamy. Co my tu mamy dalej? Zelda. Kojarzę coś kojarzę. To jest jakaś informacja. Brzmi jak jakieś cukierki. Tak to wygląda przynajmniej, kurczę. Nieprzygotowany jestem, bo nie mam żadnego nożyka tutaj, żeby to otworzyć, ale dobra, udało się. Dobra, odkładamy. Oczywiście będzie też trzeba wszystko posprzątać. Teraz tak, otwórz to w ten sposób, żeby wszystkiego nie wysypać. To jest wręcz niemożliwe. Nie. Dobra, będzie chyba cięcie w tym materiale, bo <laughs> to się tak szybko nie uda. Ej, no nie, no bez jaj, bez jaj. Po prostu... O, już, już. Tak, to są pastylki. Ej, nie, spoko sprawa. Spoko sprawa. <laughs> W postaci tarczy. Okej. Aż tak mocno nie kojarzę Zeldy, natomiast no to jest jak najbardziej w porządku. Wow, PlayStation. Co prawda jestem Xboxowy, ale zobaczmy, co to jest w ogóle. To jest portfel. Wow, to jest dobre. Nie, fajnie. Fajny portfel, szczególnie, że mały, szary, coś w innym kolorze. Można sobie chyba <clears throat> to też zdjąć. Ej, spoko sprawa. Myślałem, że jakieś te pakunki nie będą aż tak ciekawe, natomiast wygląda to całkiem, całkiem spoko. PlayStation z przyciskami. Nie miałem nigdy PlayStation, więc muszę wierzyć, że tak wyglądają te <laughs> przyciski. Okej, to jest jakaś pianka, która no, generalnie trochę jeszcze tego jest tutaj, jak możecie zauważyć. Trochę tego jest. Co tu mamy dalej? Mamy dyskietkę. O, te dyskietki ja pamiętam. Fajnie retro. Oto jedyna w swoim rodzaju przypinka dostępna tylko w czerwcowym Pixelboxie. O, widzicie, nawet wiedziałem, że to jest czerwcowy PixelBox. Przygotowałem się trochę. Natomiast musimy to wyjąć. Nie, dobra, <laughs> zróbmy to tak. A, taka przypinka, spoko. To można na plecach sobie wrzucić. Całkiem spoko sprawa. Może wam to zbliżę troszkę. Te dyskietki to ja pamiętam. To ja pamiętam ile razy ja korzystałem, przepinałem po 20 dyskietek, żeby zainstalować jedną grę. Stare, piękne czasy. Nie to co teraz. Klikasz i się ściąga z neta. No dobra. Co tam dalej mamy?
Witaj Geeku, blablabla. To jest taka informacja, chyba od niej <laughs> powinienem w ogóle zacząć. Witaj Geeku. Przekazali nam wejściówki na ich event, dzięki czemu dwie z nich możesz znaleźć w swoim Pixelboxie. Jeśli masz pytania, wraz... Dobra, okej, dzięki. I co tu mamy? O, mamy wszystko rozpisane. <laughs> Chyba powinienem od tego zacząć generalnie. Prototyp giętkiego Game Boya, czyli <laughs> licencjonowany brelok w kształcie Game Boya Nintendo. Pożyteczna konsola na pieniądze. O, spoko sprawa. Ej, dobrze, dobrze w ogóle to jest wymyślone, że to jest tak trochę przedstawione inaczej. Pierwsze skarpetki z grzybów. O, tego jeszcze nie odpakowałem. Koszulka z hydraulikiem. O właśnie, no z hydraulikiem, no to mam. Dropsy mocy. <laughs> O, to jest takie <laughs> ryzykowne stwierdzenie, bym powiedział. Czyli licencjonowane cukierki pudrowe z gry The Legend of Zelda. Magiczna dyskietka wykonana specjalnie do tego Pixelboxa, odznaka fana retro. Czyli została nam jeszcze jedna rzecz generalnie tutaj. <laughs> Dobre. Ej, Super Mario. Okej. Co to jest? Dobra, grzyby. Są grzybki, dobra. <laughs> To chyba o to chodzi, o te grzybki chodziło chyba, więc no spoko, dobra, kojarzę te grzybki. W Mario chyba każdy grał, tak? A jeżeli nie mieliście okazji grać, to sobie poszukajcie, bo to mega sprawa fajna, chociaż dzisiejsze gry chyba są trochę bardziej pasjonujące. No dobra, no skarpetki <laughs> są spoko. A skarpetki nie pytali mnie rozmiar, <laughs> więc chyba są uniwersalne. Dobra, coś tu jeszcze zostało? Konkurs wygraj, epickie nagrody. Tak. Niespodzianki za swoje fotki. Co musisz zrobić? Zrób sobie zdjęcie z Pixelboxem, wrzuć je na Instagramie, otaguj. O, to dobrze <laughs> wiedzieć, że to widzę po odpakowaniu. Obserwuj nasz profil. Raz w miesiącu wybierzemy najlepsze zdjęcia. Okej. PixelBox. O, w ogóle fajna to jest inicjatywa. A, jest jeszcze jakaś naklejka, więc można sobie to gdzieś to przykleić. Spoko sprawa. Na przykład na kompa, jakbyście chcieli jabłko od Maca zakleić. To wszystko. Mamy jeszcze pianki, możemy się porzucać. Właściwie to tyle. Jeżeli macie jakieś pytanie, dajcie znać. To będzie taka luźna seria, myślę. Będzie się pojawiała różnie, w zależności od tego, kiedy przyjdzie ta paczka. Jeżeli macie jakieś pytania odnośnie poszczególnych elementów, czy tego, jak to działa, to zerknijcie sobie, gdzieś tu jest ta stronka, o, pixelbox.pl. Możecie sobie zerknąć i tam jest wszystko wytłumaczone. Mam nadzieję, że się widzimy na Orange Video Fest, jeżeli będziecie. Ja oczywiście będę dawał znać na fejsie i na Twitterze. Trzymajcie się, no i pozdrawiam. Cześć.